Witam serdecznie, dziękuję, że znalazłeś czas, żeby obejrzeć tą prezentację. Ja nazywam się Agnieszka Jalkiewicz i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o wspaniałym projekcie turystycznym, jakim jest inCruises. Wszyscy wiemy, że wakacje, odpoczynek jest bardzo potrzebny, żeby prawidłowo funkcjonować, że na wakacjach ładujemy baterie, odstresowujemy się. A badania udowodniły, że osoby, które częściej podróżują, mniej chorują, mają więcej energii, ogólnie są to ludzie bardziej szczęśliwi i to nie tylko na wakacjach. Można by wymieniać wiele zalet wakacji, jeszcze takich jak poznawanie innych kultur, miejsc, religii, zwyczajów, a większość ludzi, których znam, chciałaby podróżować więcej i częściej, ale zwyczajnie ich na to nie stać. I tutaj właśnie pojawiamy się my. Kim jesteśmy? Jesteśmy jedynym na rynku klubem podróżniczym, w tym momencie liczącym ponad 1 milion klubowiczów na całym świecie, w ponad 200 krajach, który wyznacza nowe trendy i standardy w turystyce. Klub jest nakierowany głównie na rejsy statkami wycieczkowymi, ale też hotele i resorty na całym świecie. I tutaj na tym slajdzie możecie zobaczyć mnie, moją rodzinkę i naszych znajomych z inCruises na zdjęciach z naszych rejsów, z naszych wakacji. Na rejsach pływało z nami już ponad 200 tysięcy osób po całym świecie. Od Alaski po Australię, Karaiby, Barbados, basen Morza Śródziemnego, Wyspy Greckie, fiordy norweskie, Dubaj i inne kraje Bliskiego Wschodu, Singapur, Japonia czy Bałkany. A ponieważ 70% Ziemi to są morza i oceany, okazuje się, że jest niewiele miejsc na Ziemi, gdzie takim statkiem nie można dopłynąć. Dwa zdania o założycielach firmy. InCruises jest to amerykańska firma i powstała w 2015 roku. Założycielami firmy są Michael Hutchison i Frank Codina, którzy w pewnym momencie połączyli siły, swoje doświadczenie biznesowe i networkingowe i postanowili stworzyć coś, czego na rynku do tej pory jeszcze nie było i nie ma. Projekt, który połączy pasję do podróży z zarabianiem na podróżach przy użyciu marketingu rekomendacyjnego oraz najwyższych technologii. InCruises to nic innego jak po prostu przeglądarka, wyszukiwarka rejsów, takie jakby booking.com, tylko dla rejsów i hoteli. Wszystko w jednym miejscu, albo na stronie internetowej, albo w apce w telefonie. W InCruises wierzymy, że wakacje nie powinny być luksusem, ale czymś naturalnym, czymś w zasięgu każdego. I to jest właśnie misja naszej firmy, aby luksusowe wakacje były dostępne dla wszystkich i aby jak najwięcej ludzi na świecie zwyczajnie mogło podróżować. Aby wakacje były dostępne dla każdego, były na każdą kieszeń, a dla niektórych być może nawet opłacalne. W jaki sposób? Ano poprzez stworzenie niesamowitej okazji biznesowej, gdzie na promowaniu klubu możemy jeszcze zarabiać. I już w tym momencie, będąc na rynku ponad 6 lat, firma pozytywnie wpływa na życie tysięcy ludzi na świecie.
Dlaczego rejsy? No właśnie, rejsy to jest jeden z najprężniej rozwijających się sektorów turystyki. Jest to sektor, który w ostatnich latach bardzo się zmienił. Z bardzo ekskluzywnych, elitarnych wakacji dostępnych tylko dla nielicznych, staje się on bardziej dostępny dla przeciętnego Kowalskiego. A liczba osób, które pływają na rejsach, rośnie gwałtownie z roku na rok. Cały czas nowe statki się budują i są one coraz bardziej nowoczesne, w pełni ekologiczne, prześcigają się w atrakcjach mających zachęcić turystów. Firmy inwestują biliony dolarów, łącznie z znanym pewnie Państwu Richardem Bransonem, który postawił na nowoczesne statki dla młodego pokolenia, gdzie dzieci nie mają wstępu, tylko dorośli, a jego statki to taki odpowiednik pływającej Ibizy. Nie jestem pewna, ilu z Was na takich rejsach było. Z większością ludzi, z jakimi rozmawiam, nie wiedzą, jak takie statki wyglądają, nie było na rejsach i nie ma za bardzo pojęcia, jak taki rejs wygląda. Chociaż mamy w klubie osoby, które już były na kilku, a nawet kilkunastu rejsach. W większości jednak wydają się one bardzo odległe, bardzo luksusowe i bardzo drogie. Natomiast wcale tak nie jest. Rejsy w porównaniu do wakacji na lądzie, uwaga, wychodzą od 30 do 50% taniej, biorąc pod uwagę standard usług na takich statkach i co wchodzi w all inclusive na statku, ponieważ poziom usług, zakwaterowanie, wyśmienita kuchnia, rozrywka na najwyższym poziomie, wszystko to wchodzi w cenę rejsu. A taki statek to jest praktycznie pływający hotel, a nawet bym powiedziała pływające miasto, które płynie za tobą z portu do portu, z jednego kraju do drugiego, rozpakowujesz się tylko raz. Zazwyczaj bowiem, w zależności oczywiście od trasy, w noc taki statek płynie, a wczesnym ranem przypływa do nowego portu. Cały dzień tam stoi, a więc codziennie budzisz się z nowym widokiem, nowej wyspy, nowego lądu, w innym porcie, w innym kraju. I teraz są takie rejsy 3-4-dniowe, standardowe, 7-14-dniowe, aż do kilkutygodniowych, jak na przykład rejs dookoła świata. W ciągu standardowego 7-8-dniowego rejsu odwiedzasz nawet 3 albo i 4 kraje. A więc podziwiaj świat z nami. Dlaczego? Po pierwsze, tu jest bardzo ważna sprawa. Nasze ceny są najniższe na rynku, ponieważ są bezpośrednio od dostawcy. A więc możemy pozwolić sobie na tak atrakcyjne ceny. A dlaczego mamy takie ceny? Ponieważ, tak jak powiedziałam, jest już nas ponad milion. I na przykład dla takiej linii jak MSC Cruises jesteśmy już w tej chwili największym dostawcą klientów. Żadne biuro podróży nie dostarcza im tylu klientów, co InCruises w tej chwili. Po drugie, ponieważ masz dostęp do największej oferty rejsów w jednym miejscu, w jednej przeglądarce. Ponad 20-21 tysięcy rejsów w tym momencie w ofercie. I tutaj widzisz loga tych wszystkich, których mamy w ofercie w tej chwili.
Czyli z tych największych MSC Cruises, Princess, Costa Azamara, Norwegian Cruises, Cunard angielski czy Virgin Voyages. Dodatkowo wkrótce oferta będzie rozszerzona o rejsy rzeczne, na przykład po Nilu czy Amazonce. Oczywiście firma InCruises posiada wszelkie akredytacje i jest członkiem CLIA, Międzynarodowego Stowarzyszenia Linii Rejsowych, które zrzesza ze sobą największych armatorów i linie rejsowe na całym świecie. Ale może w kilku słowach, jak w ogóle wygląda taki rejs, jak taki statek wygląda. I tutaj pozwolę sobie przedstawić Wam zdjęcia z mojego rejsu w zeszłym roku i z rejsów klubowiczów, moich znajomych. Praktycznie cała infrastruktura rekreacji hotelowej, która jest na lądzie, jest też na takich statkach. Taki statek ma mnóstwo atrakcji. Może najpierw jak wyglądają kabiny. Kabiny wyglądają jak pokoje hotelowe. Mamy takie bez okna, z oknem, z balkonem, aż po te bardziej ekskluzywne apartamenty, łazienki z kabiną prysznicową, szafy, wszystko jak widać, co potrzeba jest. Taki statek ma zazwyczaj kilka basenów, sauny, jacuzzi ze słodką wodą, ze słoną, spa, nowoczesne siłownie, dla dzieci parki wodne i te interaktywne parki wodne, zjeżdżalnie, sztuczne fale, gdzie można posurfować, ziplines, czyli tyrolki, ścianki wspinaczkowe, boiska do koszykówki, tenisa, czy nawet mini pola golfowe. Wszystko to oczywiście jest all inclusive, wszystko to wchodzi w cenę rejsu. Zjeżdżalnie, karuzele, to nawet statki z rollercoasterami, komorami powietrznymi czy torami go-kartowymi. No i oczywiście kręgielnie, kasyna. Jeśli chodzi o dzieci, są też tak zwane kids cluby, gdzie rodzice mogą oddać swoje pociechy pod opiekę do późnych godzin wieczornych, a sami mogą w tym czasie na przykład odpocząć, czy zejść na ląd, na wycieczkę, czy po prostu odpocząć przy basenie. Są one oczywiście podzielone wiekowo od niemowlaków po nastolatki, a gdzie animatorzy mają dla nich przygotowane przeróżne atrakcje, od sportowych poprzez artystyczne, na przykład układanie klocków Lego, a nawet gotowanie. To wszystko też również w cenie rejsu. I tutaj jeszcze bardzo ważna informacja, są linie, w których nie płaci się dodatkowo za dzieci lub dopłaca się tylko symbolicznie opłaty portowe. Także rejsy jest to wspaniała opcja dla rodzin z dziećmi. Taki statek ma zazwyczaj kilkanaście barów, pubów, restauracji, gdzie możemy wypić kawę, piwo czy na przykład jakiś koktajl. Dodatkowo właśnie rejsy słyną z bardzo dobrej kuchni. Przepięknie podane jedzenie jest właśnie serwowane albo w restauracjach, pięknie podane, wykwintna kuchnia, lub jeśli ktoś woli stołować się w bufecie, to ma zawsze do wyboru albo właśnie restauracja, albo bufet, a przez całą dobę praktycznie można zjeść snack czy pizzę w całodobowych barach. To są dokładnie zdjęcia z naszych rejsów, to co my jedliśmy.
nasze talerze i to wszystko wchodzi w cenę rejsu. A jak chcemy, żeby robot nam na przykład przygotował i zaserwował drinka czy koktajl, jest to też na niektórych statkach możliwe, a dlaczego nie? Jeśli chodzi o rozrywkę, to po takiej wykwintnej kolacji warto pójść i coś obejrzeć. I teraz taki statek zazwyczaj ma kilka teatrów, gdzie codziennie odbywają się koncerty muzyczne, występy teatralne. Jeżeli chodzi o muzykę, to od muzyki klasycznej po jazz, pop, disco, przedstawienia teatralne, musicale, występy na lodzie, teatry na wodzie z nurkowaniem i pływaniem synchronicznym, występy magików, akrobatów i tak dalej. Ale to są atrakcje tylko na statku, a przecież taki statek, tak jak już powiedziałam wcześniej, praktycznie codziennie przypływa do innego portu i my wtedy mamy okazję zejść na ląd i oczywiście pozwiedzać. I tutaj możemy sobie sami ten czas zorganizować lub wycieczkę wziąć zorganizowaną jakąś zorganizowaną przez statek. I tutaj kilka pocztówek z miejsc, jakie ja zwiedziłam na rejsach w zeszłym roku, w sierpniu, październiku, w tym roku. Takie wycieczki są od kilkugodzinnych do całodniowych, z przewodnikiem oczywiście, zazwyczaj w kilku językach do wyboru. I od takich, gdzie zwiedzamy na piechotę, na przykład wyspę, lub zwiedzamy z autokaru, możemy ponurkować, popływać katamaranami, czy na przykład wybrać na degustację lokalnej kuchni, czy lokalnego wina. A dla osób bardziej aktywnych, mniej aktywnych, możemy oczywiście też czas sobie sam zorganizować, nie trzeba brać żadnych wycieczek ze statku, można sobie pozwiedzać na własną rękę, pochodzić, pozwiedzać, wynająć skuter czy rower, po prostu samemu sobie ten czas zorganizować. A więc tak wygląda statek, tak wygląda przykładowy rejs, natomiast nie tylko rejsy mamy w naszej ofercie, tak jak już też mówiłam. Rozszerzyliśmy w zeszłym roku ofertę również o hotele i kurorty. I w tej chwili są one również dodawane do naszej przeglądarki. Ponad 150 tysięcy ofert hoteli i resortów na całym świecie. Firma po prostu w pewnym momencie zauważyła, że klubowicze wybierając się na rejs, wybierają się zazwyczaj dzień czy dwa wcześniej i bukują hotel w danym miejscu, aby dodatkowo zobaczyć lub zwiedzić dane miasto portowe czy okolice. Poza tym niektórzy z różnych powodów wolą atrakcje na lądzie i dla tych osób właśnie firma wychodzi naprzeciw. I w tej chwili, tak jak już powiedziałam, mamy około 21 tysięcy ofert rejsów, ale ponad 150 tysięcy hoteli i resortów w ofercie. I to też cały świat, łącznie z Polską czy Wielką Brytanią. Oczywiście wszystkie kontynenty, czyli tysiące ofert wakacyjnych w jednym miejscu, w jednej apce w telefonie. A ta oferta jest stale rozszerzana. Warto jeszcze dodać, że firma jest tak pewna najniższych cen, jeżeli chodzi o hotele i resorty, że oferuje coś, co się nazywa Price Match Guarantee, czyli jeżeli jesteś w stanie ten sam pokój hotelowy znaleźć w niższej cenie gdzieś indziej, oczywiście ten sam termin, ten sam pokój, ta sama opcja wyżywienia, to firma InCruises zwraca Ci różnicę w cenie na Twoje konto w InCruises. Tak jesteśmy pewni, że mamy tak super najniższe ceny. Ale przejdźmy może właśnie teraz do konkretów. Jak to wszystko działa i co trzeba zrobić, aby móc korzystać z naszej przeglądarki, wykupić sobie taki rejs czy hotel, zabukować sobie w tak atrakcyjnych cenach, o jakich mówiłam wcześniej. No, trzeba się po prostu do klubu przyłączyć, gdzie jako klubowicze odkładamy sobie pieniądze na wakacje. Ponieważ jest to amerykańska firma, odkładamy sobie w dolarach, po 100 dolarów miesięcznie. Nie można ani mniej, ani więcej. Czy jest to jakby nasze konto oszczędnościowe, gdzie co miesiąc odkładamy sobie na wakacje. Natomiast firma podwaja nam te nasze 100 dolarów, czyli płaciliśmy 100 dolarów, automatycznie firma podwaja nam to do 200 dolarów i tak co miesiąc. Te środki wpadają na nasze konto, na tak zwaną złotą kartę, gold account, tak? Gdzie co miesiąc właśnie są one podwajane. I tam są zamieniane na tak zwane reward points, czyli jakby punkty bonusowe, punkty kredytowe, ale jeden taki punkt bonusowy jest to równowartość dokładnie 1 dolara amerykańskiego. I tak to właśnie wygląda, czyli w pierwszym miesiącu wpłaciłam stówę, mam 200 w drugim, następną stówę mam 400, 600, 800 i tak dalej, tak? Czyli odkładałam sobie 4 miesiące, mam 800 punktów bonusowych, czy odpowiednik 800 dolarów do wykorzystania. I teraz chcę zabukować rejs, to z tych odłożonych pieniędzy na mojej złotej karcie mogę wykorzystać wszystko, łącznie z tą dopłatą od firmy. Natomiast jest jeden warunek, tak jak tu jest napisane, to płacę tymi środkami do 50% ceny rejsu. Czyli na tym kolejnym slajdzie, na przykładzie tutaj 7-dniowy rejs po Morzu Śródziemnym z Costa kosztuje 1600 dolarów. I pamiętajcie, że to jest cena za kabinę, czyli to jest cena za co najmniej dwie osoby. To jest tylko przykładowy rejs. I teraz miałam na moim koncie odłożone 800 dolarów, czyli mogę zapłacić za połowę rejsu tymi odłożonymi środkami, a tą drugą połowę, czyli drugie 800, płacę z własnej kieszeni, czy to kartą debetową, kredytową, czy tak jakbym płaciła w biurze podróży. Czyli 800 wykorzystałam ze swojej karty złotej, to co miałam odłożone, drugie 800 dopłacam z własnych środków, tak? Czy jak ktoś szybko policzy, ma analityczny umysł, to mamy tutaj już w tym momencie 25% zniżki od ceny rejsu, która i tak jest najniższa na rynku. Ale to nie wszystko. Na tym przykładzie, tak, dopłaciłam z własnej kieszeni w momencie bukowania 800 dolarów.
W momencie, jak bukowałam ten rejs, tak? I teraz te pieniądze, które zapłaciłam własną kartą kredytową czy debetową, wracają jeszcze do mnie, całe to 800 dolarów, w formie jakby takiego cashbacku na drugie konto, na konto niebieskie karty Blue Card. I te środki ja w przyszłości mogę ponownie wykorzystać na zabukowanie na przykład hotelu do określonej kwoty podanej w bookingu. Tak? Czy tutaj mamy podane, że dany hotel kosztuje 880 dolarów. Z mojej karty niebieskiej mogę dodatkowo wykorzystać 265, czyli zamiast zapłacić 880, zapłaciłabym 615. Tak? Czyli jakby płacę znowu tymi samymi pieniędzmi, czyli dostaję jeszcze większą wartość, jeszcze większą zniżkę i to właśnie jest pięknie. Wszystkie pieniądze, całość, jaką dopłaciłam z własnej kieszeni w momencie bukowania, trafiają do mnie na tą niebieską kartę i mogę dzięki temu bukować kolejne zniżkę, bukować kolejne wakacje ze zniżką. Nie ma czegoś takiego, kochani, na rynku. I jeszcze bardzo ważna rzecz, dodatkowo moje reward points, czy te pieniądze, które mam odłożone, nigdy nie przepadają. Właśnie jeżeli chodzi jeszcze o bezpieczeństwo moich środków, ludzie często pytają, a co jak firma zbankrutuje, co się dzieje z moimi wpłaconymi pieniędzmi? Zresztą to było też jedno z moich pierwszych pytań. A więc to bezpieczeństwo jest zapewnione i pieniądze klientów, jakie wpłacam, są ubezpieczone przez Towarzystwo Ubezpieczeniowe Trust My Travel. To jest taki ubezpieczyciel, który ubezpiecza około 2000 największych biur podróży na świecie i na wypadek mało prawdopodobnej likwidacji czy bankructwa firmy, nasze pieniądze jako klientów klubowiczów są nie do ruszenia. Są one zdeponowane w Barclays Bank, w angielskim banku, w funduszu powierniczym na koncie Trust My Travel. A więc co zrobić, żeby się do klubu zapisać? Popłynąć już w przyszłym roku, a nawet w tym roku na taki rejs. Nic prostszego. Rejestracja trwa mniej niż minutę. A kosztuje jeszcze dodatkowo 100 dolarów na wakacje. Czyli oprócz tych 100 dolarów, które opłacam na wakacje, w momencie rejestracji jest jeszcze taka opłata administracyjna, dodatkowe 100 dolarów. A więc w pierwszym miesiącu płacimy 200 dolarów, a później sobie stówkę odkładamy co miesiąc. Natomiast ta opłata administracyjna, ona tak się nazywa, ale faktycznie my jej nie tracimy na żadne opłaty administracyjne, ale jest ona też zaksięgowana na naszej niebieskiej karcie, czyli nawet te 100 dolarów tej opłaty administracyjnej możemy w przyszłości wykorzystać na wakacje. A więc wpłacamy 200, a mamy do wykorzystania na wakacje 300, więc znowu bonus. I dalej sobie później już odkładamy po te 100 dolarów miesięcznie, firma nam je podwaja, jesteśmy gotowi, kiedykolwiek to jest, bukujemy nasze wakacje. I to są podstawowe korzyści i bonusy, jakie dostajemy, będąc klubowiczami.
Ale jest jeszcze ich więcej. I na zakończenie tej prezentacji chciałabym jeszcze Wam powiedzieć o jeszcze jednej korzyści dla osób, które może chciałyby wycisnąć z klubu jeszcze więcej, które może chciałyby podzielić się informacją o klubie z innymi i po prostu zostać na to nadzwyczajniej wynagrodzonym. Istnieje taka możliwość? Jak najbardziej. Zakładam, że większość z Was podróżuje z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi. Jest to oczywiście naturalne. Ja nie wyobrażam sobie nie podzielić się taką wiadomością o klubie z moimi bliskimi i przyjaciółmi. Zresztą dawno już to zrobiłam. I teraz właśnie o to chodzi, że jeżeli podzielisz się informacją o klubie i dzięki Tobie ktoś przyłączy się do klubu, to w tym momencie, jeżeli polecisz klub 5 osobom, tak jak poleciłabyś swojego fryzjera, tak, uzyskujesz tak zwane bezpłatne członkostwo. Co to oznacza? Czyli nie opłacać już swojej faktury na $100 comiesięcznej, to co sobie odkładasz na wakacje, tylko firma za ciebie ją opłaca i oczywiście te środki podwaja. Czyli dostajesz $200 co miesiąc od firmy do wykorzystania na wakacje. Czyli w stosunku rocznym jest to 2400 dolarów do wykorzystania na wakacje co roku dla Ciebie i Twojej rodziny. Corocznie. Warto czy nie? No dla mnie jest to niesamowite i niektóre osoby tylko dlatego przyłączają się do klubu. To jest darmowa kasa na wakacje, 2400 dolarów co roku za 5 poleconych klubowiczów. A więc moje pytanie brzmi tylko, na co czekasz i dlaczego Cię jeszcze z nami nie ma? Na dzisiaj bardzo dziękuję za Wasz czas. W razie pytań zapraszam bezpośrednio do mnie lub do osoby, która Cię na tą prezentację zaprosiła.